Dzień dobry moi drodzy. Piękna pogoda, cisza, spokój, więc ruszamy. Ruszamy z kolejnym modelem z Ugears. Dawno tego nie było, a jeszcze kilka mi zostało, słuchajcie. A już wychodzą nowe. Ta firma naprawdę nie zawodzi i oni ciągle pracują nad nowymi modelami. A tutaj mamy Treasure Box, czyli pudełko na... Ups, sorry, miało być cicho, a jest głośno. Chociaż teraz nagrywam na takim dziwnym, małym mikrofonie, więc nie mam pojęcia, jak będzie z audio. Się przekonamy. Treasure Box, jeszcze tylko spójrzmy, zawiera 190 części. Już tutaj zobaczymy tylko na szybciutko, co też jest w opakowaniu, a później tradycyjnie ja się zabiorę do pracy, a wy będziecie mogli obserwować. No dalej. Muszę się tu jakoś dobrać do tej folii. Wszystko jest specjalnie foliowane, jak widzicie, dwukrotnie, ponieważ chodzi o to, żeby nie dostawała się wilgoć do sklejki. Instrukcja. 23 strony. No więc będzie trochę roboty. I tutaj tych sklejek mamy 2, 4, 6 sztuk. Patrzę, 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 że tym razem nie ma tutaj na przykład żadnych wykałaczek, więc nie będzie takich malutkich trybów, tylko tryby będą pewnie obracane na jakichś pinach po prostu ze sklejki. Ruszam.
Saturday night, I think I saw your face. You looked at me before you walked away. Your eyes stuck inside my mind. I look for you now another time. Maybe we try this once or twice. I can't stop imagining your face, and I can't get unstuck from your embrace. I know you know I love the chase.
Why don't you bring me over, pick me up and take me down? We can get a little closer. Why don't you bring me over, pick me up, it's going down. Let's get a little closer. Let's get a little closer now. Meet me in back, we can get away. Try our hands at the cards we play. Meet me outside, we can go to mine. Meet me in the past, we can pass the wine. Take a look at the old us just refined. I can't stop thinking of the times with your body pressed against mine. I know you think about that night. Why don't you bring me over, pick me up and take me down? We can get a little closer. Why don't you bring me over, pick me up, it's going down. Let's get a little closer. Let's get a little closer now.
I tak to wygląda docelowo. Zobaczcie. To gięcie genialnie. Prosty pomysł, a super naprawdę się to wszystko układa. I teraz tu mamy kluczyk, którego nie możemy wyciągnąć. Musimy obrócić to. Tutaj widzicie, zwalnia się możliwość kręcenia w ogóle kluczykiem. I teraz najpierw ściągamy blokadę, wyciągamy kluczyk, kluczyk przesuwamy tutaj, przekładamy, wkładamy. I teraz zobaczcie, tutaj są te mechanizmy wszystkie. Mechanizm jest z jednej strony i z drugiej, więc podnoszenie jest naprawdę banalnie proste. Kręcimy i pudełko nam się otwiera. Tutaj możemy wrzucić nasz skarb. Zamykamy.
Do końca. I teraz, jeśli ktoś nie ma tego kluczyka, zobaczcie, jak tutaj zamknę to. Zamknę. Kluczyk wezmę ze sobą. To zamknę. To tego się nie da otworzyć. W żaden sposób, bo tam są zasuwki, które zaczepiają się tutaj, plus ten mechanizm. Nie ma bata, żeby to teraz otworzyć. Super, nie? Cyk, cyk. I gotowa. Ja jestem nadal pełen podziwu. Słuchajcie, każda ta układanka jest zupełnie inna. I tutaj również te mechanizmy, które były, widzieliście, nie było w ogóle wykałaczek, nie było gumek. Praktycznie kilka zębatek. Dużo smarowania. Tutaj tylko właśnie nie zapominajcie o wosku, że te powierzchnie, które trzeba nasmarować, jak instrukcji jest napisane, to naprawdę nie oszczędzajcie wosku, nałóżcie, wtedy te wszystkie elementy będą lżej chodziły. Jeszcze jedna niespodzianka. Zobaczcie, że tych części tutaj dodatkowych zostało całkiem sporo. Tym razem było tego sporo. Te, które są najbardziej narażone na jakieś połamania, na uszkodzenia, ale mało tego, ta firma, słuchajcie, do tego stopnia poszli w stronę klienta, że jeśli złamie jeden element, najmniejszy klocek, nie wiem, tam numer 20 z płyty piątej, z tego modelu, to piszę do nich i oni mi ten doślą jeden klocuszek. Myślę, że pewnie od razu więcej doślą. A może kiedyś to wypróbujemy i powiem, że coś połamałem specjalnie i zobaczymy, co przyślą i jak przyślą. Tak czy inaczej, wielkie ukłony zarówno dla pomysłodawcy, dla konstruktora tego, no i oczywiście później dla wykonawcy, bo rewelacja. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.